Dzisiejszym odcinku będzie teoria. Czy serial pod wspólnym tytułem Totalna Porażka jest show ustawionym? Serial o tytule Wyspa Totalnej Porażki, Plan Totalnej Porażki, Totalna Porażka w trasie to serial dla dzieci, a w zasadzie dla nastolatków. Najlepiej tę teorię mogą potwierdzić sami bohaterowie. Są oni zupełnie inni. Mamy Owena, jest niezwykle przyjacielskim i optymistycznym nastawionym na świat chłopakiem. Heather jest to niezwykle inteligentna i atrakcyjna dziewczyna. Niestety jest także bezlitosna i bezwzględna w dążeniu do celu. Często posługuje się intrygą i manipulacją. Gwen jest gotką i samotniczką. Duncan jest to typowy łobuz i buntownik, co najwyraźniej kręci inne uczestniczki, ponieważ został złotym medalistą w olimpiadzie lasek. Osobowości wszystkich uczestników są zupełnie inne. Każdy odznacza się jakąś konkretną cechą charakteru czy wyglądu. Dodatkowo bohaterowie są bezwstydni. Odnoszą się bez jakichś wyrzutów do wydarzeń, które nastały. Pokój zwierzę. Teoretycznie. Wszyscy powinni budować obraz siebie jako tego, który jest tym najmilszym, a jednocześnie pomocnym. Dobra, powiecie, że bohaterowie mogą być po prostu bardzo otwarci. Tu opiszę związki miłosne, które się pojawiły. Bohaterowie nie mieli aż takiej odwagi, aby wyznać swoje uczucia. Nastąpiło to dopiero po tym, jak wyrzucono jednego z dwóch uczestników. Oczywiście są wyjątki, jak na przykład Owen i Izzy, bo przecież nie można powielać scenariusza. Dodatkowo najdłużej utrzymywali się ci, którzy od początku pojawiali się najczęściej, jak i mieli najwięcej do powiedzenia. Jeden z pierwszych, który odpadł, Noah, nie miał wielu wymawianych kwestii. Pierwszy sezon. Za to Owen miał kwestie co chwilę oraz wątek miłosny. Wygrał show lub jest finalistą. Wątki miłosne to również jeden z wyreżyserowanych fabuł. Bohaterów nie łączą wspólne poglądy, ale zazwyczaj w pary łączą się osoby o zupełnie innych poglądach. Duncan i Courtney. Co jest bardzo częstym motywem w miłości. Co jest bardzo częstym motywem w filmach i serialach, gdzie dwa zupełnie inne typy osobowości łączy miłość. Niestety w realnym świecie tak nie jest. Twórcy jednak się zorientowali i zmienili związek Duncana i Courtney na bardziej prawdopodobny. Gwen i Duncan. Jednak ta zmiana została odebrana dość niechętnie przez fanów. Nie zapomnijmy też, że w serialu pojawiły się dość odważne sceny, głównie Owen w negliżu. Kolejnym dowodem są konkurencje, a w zasadzie sposób, w jaki trzeba je wykonać. Zadania są chore: skok z wysokości do punktu, w którym nie ma rekinów, zjedzenie rozdymki przygotowanej przez innego członka drużyny, dodatkowo jeszcze sposób ich wykonania. Trzeci sezon. Owen wystrzeliwuje się z działa i zatapia inny statek. Jest to równie autentyczne co szopy pracze, które zrobiły z siebie wielkiego roboszopa. Konkurencje są wyreżyserowane. Niemożliwym jest, aby członkostwo telewizyjne zgodziło się na coś takiego. Jeszcze te ciągłe żarty z kilku stażystów. Show, w którym wydarzyłyby się takie rzeczy, zostałby zdjęty z anteny i nieważne by było, ile jest widzów, a już na pewno by się z tego nie śmiano. Fabuła i kamery.
Fabuła jest prostolinijna, każdy wątek jest rozpoznawany i zakończony. Teoretycznie wiele powinno się ucinać w połowie po wyrzuceniu zawodnika, jednakże wątki się kończą. Tylko że nie zawsze wszystko dobrze. W jednym z odcinków bohaterowie nawet zginęli. Nie było wiadomo, gdzie są, mimo to były pokazane ich zmaganie na łonie natury. Jeszcze kamery, które są wszędzie. Jednak nawet sam Chris nie wie, o co po niektórych układach, mimo że zostały wyemitowane zmowa szefa kuchni z DJ-em. Kolejne sezony i tak jak to bywa z reżyserią, kolejne części będą coraz bardziej przesadzane. Widać to już po drugim sezonie, że zmieniła się oprawa, postawiono bardziej na konkurencję, mniej na relacje zawodników. Trzeci sezon. Rozgrywka działa się na całym świecie, bohaterowie wykonywali zadania już praktycznie niemożliwe. Budowa statków w jeden dzień, godzinę. Czwarty sezon. Radioaktywna wyspa pełna dziwnych stworów. Piąty sezon. Oczyszczono wyspę z odpadów. Wprawdzie nie całkowicie, ale i tak jest to niemożliwe nawet przy wykorzystaniu najnowszej techniki. Nie muszę rozpisywać bardziej. Wraz z kolejnymi sezonami twórcy dawali coraz więcej. To tak samo jak z sequelami. Każda następna część to przesada w jakąś stronę. Na przykład Szklana Pułapka. W pierwszej części ratował budynek, w drugiej lotnisko, w trzeciej miasto, w czwartej Stany Zjednoczone, w piątej Rosję i Ukrainę, w szóstej pewnie świat, a w siódmej kosmos. Chodzi o przesadę, którą kupią widzowie. Podsumowując, serial Totalna Porażka jest ustawionym show z aktorami, którzy robią tak, jak mają napisane w scenariuszu. Ale czy to nowość w tym przemyśle? Ale skąd? Jest mnóstwo ustawionych show w telewizji.